Witam wszystkich na wieczornej aktualizacji rynku kryptowalut. Trzeci dzień stycznia. Przypominam, że nie są to żadne informacje ani rekomendacje inwestycyjne. Jest to tylko i wyłącznie moje spojrzenie na rynek. Każdy na rynku działa na własne ryzyko i własną odpowiedzialność. Dzisiejsza, dzisiejsza aktualizacja jest przygotowana we współpracy z giełdą kryptowalut EXMO, która wchodzi na polski rynek. Warto założyć sobie konto, zobaczyć, co oferują. Dość ciekawe prowizje, także warto tutaj sobie zapoznać się z tą giełdą. Możemy kupować za dolary, za złotówki, oferują karty płatnicze, także jest to dość oferta. Jeżeli ktoś jest zainteresowany, to zapraszam. Link do dołączenia będzie w opisie pod nagraniem. Jeżeli ktoś chce sobie założyć konto, to link w opisie pod nagraniem zostawiam. Jeżeli ktoś skorzysta, super. No a my przechodzimy sobie już do wykresów i tak, to, co dzisiaj się zadziało, na pewno wielu Was no, oczekiwało korekty. Mówiliśmy o niej od dłuższego czasu. Mówiliśmy również, że granica czterdzieści pięć osiemset <clears throat> jest taką granicą, która jeżeli nie zostanie przebita, no to zobaczymy to zejście w dół. Natomiast gdybyśmy wyszli górą, no to wówczas byłby ten target czterdzieści osiem siedemset, tak jak sobie we wczorajszej aktualizacji mówiliśmy. Natomiast no dzisiaj zaczniemy sobie od szerszego spojrzenia, od wykresu tygodniowego. No widzimy ten ruch tutaj cały czas jest kontynuowany, wzrostowy. Natomiast to, na co warto zwrócić uwagę z interwału tygodniowego, tutaj mamy poziom, o którym mówiliśmy już, czterdzieści osiem sto osiemdziesiąt dwa, jest to zero sześćdziesiąt jeden Fibo. W zależności od giełdy te poziomy się różnią trochę, natomiast no tutaj na tej giełdzie czterdzieści osiem czterysta, natomiast takim targetem, który myślałem, że możemy dojść, jest czterdzieści sześć czterysta dziewięćdziesiąt dwa i to był taki mój kolejny target, gdzie spodziewałem się większej reakcji podażowej. Natomiast jak się przyjrzymy tutaj, no ta reakcja pojawiła się trochę wcześniej, ale ona się pojawiła też nie w przypadkowym miejscu, ponieważ pojawiła się dokładnie na tym Fibo, czyli czterdzieści pięć dwadzieścia osiem.
czterdzieści pięć osiemset dwadzieścia siedem. No, także ja wczoraj o tym mówiłem, że tutaj jest silny opór i jeżeli go szybko nie wybijemy, no to jest duże prawdopodobieństwo zejścia na dół. No i cena z tego poziomu zeszła właśnie w okolice czterdzieści czterysta czterdzieści siedemset, powtarzając po raz czwarty zasięg korekty, która już była wcześniej powtarzana i utrzymywała nas w ruchu wzrostowym. Widzimy na zasięgu korekty reakcję, także zobaczymy, jak ta świeca, no to jest interwał tygodniowy, także za chwilę przejdziemy na niższe interwały, przejdziemy na jednodniówkę, ale zasięg korekty został powtórzony, tak? Czyli to jest taka sama, to jest ta sama korekta, po której z poziomu dwadzieścia sześć na dwadzieścia sześć siedemdziesiąt trzy zobaczyliśmy ten gigantyczny ruch wzrostowy, no FOMO E T F, E T F, także czekamy tutaj. Dzisiaj pojawiły się informacje, że E T F może zostać odrzucony. No i zobaczyliśmy ten spadek, no niekoniecznie pod newsy, poziom FIBO też sam mówił za siebie, dlatego ja zagrywałem z tego poziomu shorty, realizowałem zyski, które miałem tam z czterdziestu dwóch tysięcy, gdzie wchodziłem w longa, o czym też informowałem. Natomiast teraz co dalej? Ja osobiście uważam, że możemy zobaczyć, <clears throat> tutaj jest wczorajsza analiza, w której mówiłem właśnie o poziomach, których się spodziewam. Sobie powiększymy to na wykresie, tak żeby było to widoczne dla wszystkich. I tutaj o, widzimy, że poruszamy się w takim kanale wzrostowym. To jest interwał jednodniowy, tak? Tutaj ten kanał nam się pojawił. Ta dolna banda trzyma nas w tym ruchu wzrostowym. Widzimy, że precyzyjnie te, te poziomy zostały wyznaczone. Chwilowe wybicie z konsolidacji, które tutaj było, okazało się fałszywym wybiciem. Wróciliśmy do tej konsolidacji, którą tutaj mamy. No i obecnie powróciliśmy również do kanału spadkowego, w którym się znajdowaliśmy i jeżeli cena zamknie się poniżej górnej krawędzi, co będzie widoczne na interwale czterogodzinowym, tutaj mamy jednodniówkę, jeżeli na jednodniówce zamkniemy się poniżej tego kanału, no będzie to raczej taki sygnał prospadkowy, ponieważ wybicie z formacji i powrót do niej jest sygnałem prospadkowym. Widzimy, że dolna krawędź tego kanału jest w dalszym ciągu respektowana przez cenę i cena się tutaj nam odbiła.
I mamy ten wzrost. Zobaczymy, jak ta świeca dzienna się zamknie tutaj. Schodząc na, na cztery, wczoraj też wyznaczałem poziomy, których się spodziewałem, czterdzieści jeden osiemset, czterdzieści jeden sto i tutaj ta strefa jaka tako, jaka, jako takie finalne zejście i przetestowanie tej linii trendu wzrostowego, która tutaj była obijana z jednej i z drugiej strony. Niemniej jednak dla mnie ona jest takim punktem odniesienia, który jest dość ważny, ponieważ te dalsze linie również one są respektowane przez, przez cenę, te kanały, które tutaj się potworzyły. Także wybicie i zamknięcie się świecy dziennej nad tym kanałem będzie takim sygnałem prowzrostowym ze względu na to, że wybiliśmy z tego kanału wzrostowego i mógł to, może to być potraktowane jako retest. Co prawda no, ten dolny knot pokazał, że pojawili się kupujący, którzy jednak tą cenę wypychają do góry. Także ja tutaj obserwuję, w tej chwili jestem w pozycji długiej z tego poziomu czterdzieści siedemset. Tutaj miałem ustawione zlecenia, jak i również tutaj na czterdzieści jeden sześćset. Także obserwuję, co się będzie działo. Te zlecenia zabezpieczyłem na plusie. No i będę obserwował, co się dzieje. Kolejną rzeczą, na którą warto zwrócić uwagę na czterogodzinówce, jest to, że no, precyzyjnie od strefy, którą sobie wyznaczyliśmy, rozpoczął się ten spadek. No i widzimy, że strefa, cena jest teraz w, w takiej strefie, która no, działała poprzednio prowzrostowo, tak? Zawsze jak trafialiśmy do tej strefy pomiędzy tymi dwoma żółtymi liniami, widzieliśmy odbicia. Natomiast no, ta strefa już była wielokrotnie testowana i zawsze jest tak, że jeżeli im więcej testów, tym większe prawdopodobieństwo zejścia w dół. I tak zamknięcie się pod tą strefą, no to jest, tu mamy kolejne poziomy wsparcia, łącznie z zejściem tutaj w okolice czterdzieści osiemset, a ja nawet spodziewam się zejścia tu w okolice trzydzieści dziewięćset, trzydzieści dziewięć dwieście, trzydzieści dziewięć sto, tutaj w te okolice. I kolejne wsparcie mam na trzydzieści siedem osiemset trzydzieści osiem dwieście czterdzieści jeden. Mówiłem wczoraj również na aktualizacji, przeglądaliśmy sobie tutaj wykres, na którym mamy zaznaczone C M E gapy. Ja zaraz tutaj powiększę ten wykres.
I mówiłem o tym gapie, który nam się utworzył w okresie noworocznym, że spodziewam się jego wypełnienia. No i tak też się stało. I teraz zgodnie z zasadą, którą zaobserwowałem na rynku, że jeżeli wypełniamy jakiś gap, to ten gap staje się dla nas oporem, tak? Że jeżeli cena szybko nie wróci powyżej tego gapa, on będzie, ta górna krawędź, tutaj ta krawędź staje się oporem, co widzimy, że również w tym momencie ma miejsce i po pokonaniu tego oporu ta strefa, gdzie był ten gap, stanie się dla nas wsparciem. Także takim najważniejszym poziomem, nad którym byśmy musieli się zamknąć, jest czterdzieści trzy dziewięćset czterdzieści pięć. Są to tutaj inne wartości na, na, na tym niż na tradycyjnych giełdach spot i futures. Także no tutaj ten poziom jest dla mnie ważny, tak? Jeżeli będę miał sygnał, że zamykamy się nad tym poziomem, będzie to dla mnie prowzrostowe, ponieważ ta cała strefa będzie dla mnie e, trzymała jako strefa prowzrostowa. Natomiast no, widzimy, że pod spodem mamy jeszcze jeden gap pomiędzy czterdzieści czterysta a trzydzieści dziewięć sześćset. I tutaj no, cena nie doszła knotem, nie domknęliśmy tego gapu, także myślę, że jest to kolejny cel, do którego będziemy, będziemy dążyć i ten, to domknięcie tego gapu jest bardzo prawdopodobne. Ten już jest zamknięty, możemy sobie skrócić ten, ten prostokąt, tutaj został domknięty, świeca zamknęła się korpusem poniżej i uważam, że teraz ten poziom czterdzieści trzy dziewięćset będzie oporem dla ceny. <clears throat> Po przebiciu którego myślę, że zobaczymy atak po raz kolejny w okolice czterdzieści osiem tysięcy. Natomiast zanim to nastąpi, uważam, że jest bardzo duże prawdopodobieństwo zejścia niżej tutaj, ponieważ często dzieje się tak właśnie na giełdach, że jest takie intensywne zrzucenie, a później podbicie, gdzie wszyscy już myślą, że to jest koniec, pakują się w rynek, zbierają tutaj pozycje, jest na pewno dużo pozycji otwartych, nowych, zresztą zaraz pokażę tą płynność na rynku, która została zebrana tutaj, bardzo wysoka. Także tutaj ten gap jak najbardziej do wypełnienia. Natomiast jedno, na co warto zwrócić tutaj uwagę, <clears throat> na wykresie No tutaj mamy ten gap na C M E w okolicach trzydziestu dziewięciu tysięcy, także miejsce na spadki mamy jeszcze. Myślę, że tutaj to zobaczymy, a może to jest początek tej głębszej korekty w kierunku trzydziestu jeden tysięcy. Także będziemy to obserwować. Wiadomo, że FOMO z E T F-em jest dalej związane ten ruch wzrostowy ceny, natomiast jeżeli by zostało to odroczone do marca czy do kwietnia te E T F-y, no to może być duże tąpnięcie na rynku, ponieważ rynek już wkalkulował w cenę, co tutaj widać na tych dużych wzrostach, tą akceptację E T F-ów. Także tak to widzę na Bitcoinie. Spodziewam się jeszcze jednego zejścia, wybicia tych, tego dołka tutaj, który, który mieliśmy, bo jak sobie przejdziemy na wykres jednodniowy, to zobaczymy, że ta płynność na giełdach spot nie została zebrana. Zobaczcie, tutaj jest, nie mamy nowego dołka wybitego, tak? I myślę, że tu przetestowanie tego rejonu jest jak najbardziej realne i przetestowanie tej strefy od góry i tutaj możemy zobaczyć większą reakcję popytową. Także tak to widzę na Bitcoinie. Również wczoraj omawialiśmy sobie, zaktualizujemy sobie ten total market cap i też widzimy duży spadek z wyznaczonego poziomu. Dotknęliśmy tego poziomu jeden siedem dwa, reakcja podażowa, no ta świeca tutaj jest raczej świecą prospadkową, mamy długi knot od dołu, niemniej jednak ja spodziewam się dojścia i przetestowania tej strefy, co by się wiązało również z zejściem w okolice trzydziestu ośmiu do trzydziestu dziewięciu tysięcy na Bitcoinie, a nawet może tutaj zejście w okolice trzydziestu tysięcy za Bitcoina, jeżeli byśmy tu zeszli w te rejony. Także no widzimy odreagowanie, <clears throat> co dzieje się na dominacji Bitcoina. No, dominacja Bitcoina widzieliśmy, jaki to był wystrzał, też wczoraj o tym mówiłem, że mamy strefę nad nami, która jeżeli zostanie wybita, to jest interwał jednodniowy. Dzisiaj mieliśmy dość duże tąpnięcie, także ta dominacja spadła, altcoiny troszeczkę otrzymały kami-, znaczy kapitału. No dominacja Bitcoina spadła, a jeżeli dominacja Bitcoina spada, no to alty automatycznie się nam umacniają. No i możliwe, że mamy taką sytuację, że zobaczymy zejście tutaj w okolice czterdziestu dziewięciu. Gdyby tak się miało zadziać i mielibyśmy mieć taki ruch e, tutaj czterdzieści osiem dziewięćdziesiąt osiem. Jak najbardziej jest to realne, także no, będziemy obserwować to, co się będzie działo, czy będzie jakaś większa wyprzedaż na Bitcoinie, czy pozostaniemy dalej w tym trendzie wzrostowym. Co ciekawe, na Bitcoinie nie wybijamy nowego dołka na rynkach spotowych. Jak się przyjrzymy, to tutaj jest dokładnie w tym samym miejscu na tym rynku czterdzieści dwieście trzydzieści dwa. Na niektórych rynkach futures cena zeszła niżej, natomiast no dla mnie teraz pierwsze wsparcie to jest czterdzieści jeden sześćset, czyli ta linia tutaj tego trendu wzrostowego. I kolejne wsparcie na Bitcoinie mamy w tym trzydzieści dziewięć osiemset i tutaj tych dwóch poziomów oczekuję na, na Bitcoinie, natomiast opór, no oporem stała się ta strefa tutaj, którą mamy, która utrzymała nam, zatrzymała nas przed dalszymi wzrostami, czyli czterdzieści cztery trzysta, czterdzieści cztery dziewięćset. Tutaj się niewiele zmieniło. To podbicie w okolice czterdziestu sześciu tysięcy, czterdzieści pięć osiemset dziewięćdziesiąt trzy. E, widzimy silną reakcję podażową. No i teraz obserwacja, jak to będzie wyglądało, czy wybijemy dołem z tego trójkąta, czy ponownie wyjdziemy górą. A to było tylko czyszczenie stop lossów i zebranie płynności na rynku, bo na razie zebraliśmy płynność z góry, z dołu, także czekamy na to, co, co rynek nam dalej pokaże. Ja osobiście spodziewam się dalszego zejścia. Czy tak będzie tutaj w okolicy trzydziestu dziewięciu tysięcy? Wiele, wiele rzeczy przemawia za tym, natomiast no, znajdujemy się w takim momencie, że te E T F-y mają być zatwierdzone lada dzień i zobaczymy, co tam będzie się działo, jeżeli tam, no i target, jeżeli ten E T F by został zatwierdzony, będzie to okolice czterdziestu ośmiu, pięćdziesięciu i wówczas stamtąd byśmy zobaczyli głębszą korektę. Natomiast na ten moment najważniejsze wsparcie czterdzieści jeden sześćset osiemdziesiąt cztery i bardzo ważny poziom, żeby cena dzisiaj ten na jedno, żebyśmy wrócili powyżej czterdzieści trzy trzysta. Jeżeli wrócimy powyżej czterdzieści trzy trzysta, jest bardzo duża szansa na kontynuację tego ruchu wzrostowego, natomiast tutaj ta strefa jest teraz bardzo ważną strefą oporu między czterdzieści trzy a czterdzieści trzy trzysta. Jeżeli nie wrócimy nad nią, to jest prawdopodobieństwo spadków dalszych jest o wiele, wiele większe.
To wszystko, co dla Was przygotowałem dzisiaj. Jeszcze Fear and Greed Index. Do aktualizacji mamy jeszcze trochę czasu, siedemdziesiąt jest na, na dzień dzisiejszy. Widzimy, że jest, rynek jest bardzo chciwy. Spodziewam się zejścia niżej w okolice sześćdziesięciu pięciu, sześćdziesięciu może punktów. No, na pewno będziemy go schładzać przed kolejnymi wzrostami i myślę, że cały rynek skoryguje przed dalszymi, przed dalszymi wzrostami. Jeszcze przejdziemy szybko do Ethereum. Na Ethereum widzimy, że wybiliśmy wszystkie poziomy wsparcia. Zaliczyliśmy strefę, o której mówiłem, że spodziewam się jej zaliczenia, gdzie zobaczyliśmy silną reakcję popytową. Niemniej jednak, czy to jest koniec tego zejścia? Niższy target. Takim ważniejszym kluczem dwa tysiące pięćdziesiąt, dokładnie tutaj, gdzie cena nam się odbiła, tak? Te, te wszystkie poziomy, które tutaj były zielone, one stają się oporami teraz. Natomiast gdybyśmy mieli schodzić niżej z szerszego interwału, no to mamy tam tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt, jeżeli ten poziom zostanie wybity, no to tysiąc osiemset pięćdziesiąt, natomiast tutaj mamy podwójny szczyt i zobaczmy, sto sześćdziesiąt jeden nie zostało uderzone, sto dwadzieścia siedem zaliczone, ale tutaj ten poziom dwa tysiące piętnaście jak najbardziej jest też do obserwacji na, na Ethereum w przypadku kontynuacji dalszych spadków. Natomiast no tutaj te wszystkie poziomy zaznaczę teraz już na czerwono, bo one stają się automatycznie dla mnie oporem dla ceny. I tutaj taki kluczowy opór w tej chwili, no to jest ta, ten poziom dwa tysiące dwieście pięćdziesiąt, dwa tysiące dwieście pięćdziesiąt pięć, to jest poziom, do którego możemy zobaczyć podbicie. No i myślę, że tą kontynuację, kontynuację tego ruchu korekcyjnego, no bo spadków to raczej nie, ale jest to korekta do całego tego impulsu, który nam się pokazał na, na rynku. Natomiast przechodząc na interwał jednodniowy, tutaj mamy widoczną strefę, od której, o której mówiłem, że jest to strefa podażowa i z tej strefy zobaczyliśmy spadek. Widzimy, że no, korekta została nadbita tym cieniem, niemniej jednak mamy podbicie. Zobaczymy, jak te świece dzienne się pozamykają. A to, to jest korekta mniejsza, która została tutaj zrobiona. Natomiast ja tutaj wcześniej wyrysowałem taką korektę, która największą korektą w tym ruchu wzrostowym i Możliwe, że zrobimy tą korektę. Gdyby tak było, no to jest powrót w okolice tysiąc pięćset dwa. Ale czy tak się wydarzy? Zobaczymy. To jest tutaj ta korekta, która miała miejsce. O, tutaj widać, tak? To jest druga, to jest największa korekta w całym tym ruchu wzrostowym. Eee, także tak to widzę w tej chwili. Tutaj mamy linię wsparcia, ona nam za-, zadziałało to wsparcie, kolejny poziom dwa tysiące czternaście, no i później ewentualnie niższe targety, no ale to zobaczymy, czy cena zejdzie jeszcze tutaj w okolice dwa tysiące pięćdziesiąt trzy. Bardzo często właśnie przy takich ostrych zejściach, e, mamy do czynienia z tym, że, e, rynek zawraca i powraca właśnie do tych, e, miejsc. Jeszcze raz, e, przypominam, że dzisiejsza aktualizacja jest, e, przygotowana we współpracy z giełdą EXMO. Jeżeli ktoś chce dołączyć, e, link w opisie pod nagraniem. E, życzę wszystkim udanych trade'ów, udanego wieczoru i do usłyszenia.